Dzień dobry Państwu, Adam Pawłowski.
Lechosław Olszewski.
No i przechodzimy do naszej ulubionej części e, nagrywania e, win do zestawów e, z każdego miesiąca, e, czyli do próbowania e, jednego e, wina z zestawu z zestawem e, wybranych e, smaków. E, no, postanowiliśmy, że skoro Grechetto zaskoczyło nas e, swoją maceracją, to e, jemu poświęcimy ten odcinek. E, Zadanie nie jest łatwe. Mówiliśmy o tym, że to jest wino uniwersalne i powinno się sprawdzić w wielu różnych sytuacjach. No i też mamy tutaj taki przegląd, e, który w zasadzie jest takim spektrum e, e, wielotalerzykowej kolacji.
Tak, no <clears throat> ja już zacząłem tą kolację. Zacząłem ją od delikatnego, delikatnej ryby, niepoddanej obróbce cieplnej, czyli to jest takie sashimi z, z łososia. No i ten łosoś nie będący poddany właśnie tej obróbce, on jest delikatny, jest taki maślany, jest, rozpływa się w ustach i spotyka się z, z tym pomarańczowym winem, które demoluje tą rybę, e, niestety, i przykrywa ją totalnie swoim smakiem, intensywnością. Ten łosoś stara się gdzieś tam wykaraskać jeszcze na powierzchnię, ale nie za bardzo mu to wychodzi.
Mhm.
Wino jest dominatorem, zaburzona jest tutaj ta harmonia między jednym i drugim. One smakowo się zupełnie jakby nie, one się nie spotykają, ale też się nie kłócą. I katastrofy jakiejś takiej nie ma, nie ma brzyd takiego, powiedziałbym, metalicznego posmaku, który by był nieprzyjemny.
Tak. Mhm.
Natomiast to nie jest to.
A tak, no one są, one są obok, to znaczy te, te, te smaki, smaki ryby e, próbują się utrzymać <laughs> i walczą, dlatego że e, oczywiście wino jest zdecydowanie bardziej intensywne niż e, ryba. To już jakby działa na niekorzyść tego pairingu. E, zawsze staramy się utrzymać jednak w podobnym, w podobnym tonie intensywność zarówno jedzenia, jak i wina. Tutaj mamy ją zakłóconą. No mamy tutaj zdecydowanie więcej tej ekstrakcji w końcu z taniną, tak, w, po, w posmaku i to nie może się udać. Ale tak jak Adam powiedział, to nie była katastrofa, no ale też dużo przyjemności nie było.
Tak, więc <clears throat> gdyby ten łosoś był pod, zgrillowany na przykład, gdyby on był jakiegoś takiego rusztu, rożna, no to moglibyśmy tam szukać jakichś punktów wspólnych. On e, by, by nabrał nieco innej faktury.
Gdyby on był wędzony, to myśl, to było...
Gdyby był wędzony, to by było bardzo fajnie.
No.
Tak, tak. Wędzenie i wina pomarańczowe się mm, dosyć lubią, natomiast już nie ma co poświęcać czasu na łososia, bo przechodzimy do sera, polskiego sera z Pomorza, który jest bardzo orzechowy, który jest bardzo kremowy, który jest pyszny, tłuściutki i jedzą, jak się je go solo, no to po kawałku, po kilku kawałkach już się szuka jakiegoś przecięcia, przecięcia tego smaku i jak w, w pogotowiu znajduje się to wino pomarańczowe, to to jest idealny pairing.
Mhm. Mhm. Tak, to jest, no, to jest zaskakujące.
Naprawdę jest genialny.
E, spodziewałem się, że, e, że może, możemy mieć taką sytuację jak w przypadku łososia, a jest dokładnie odwrotnie. Jest tak, że ta kremowość, no bo nasze, e, nasze grechetto też jest zaokrąglone, takie trochę obłe, e, i bardzo dobrze wpisuje się po prostu w ten ser.
Mało tego, ten ser zdejmuje ten taki e, nadmiar lekki taniny z wina, więc to wino się fajnie wygładza, pokazuje owoc e, i to jest e, idealny pairing, dlatego że one pozostają jedno z drugim w harmonii, e, plus tworzy się ta wartość dodana, ten element takiego e, e, dodatkowego e, komponentu smakowego.
Mhm. Mhm. No właśnie, no bo cały czas utrzymujemy tą, e, utrzymujemy tą e, owocowość, e, mamy dość intensywny, e, intensywny owocowy e, niuans, a z drugiej strony przychodzi nam ta właśnie orzechowość od kozieradki. E, ona naprawdę świetnie się tutaj uzupełnia. No i mamy ten bardzo interesujący środek. No, e, e, no ciekawe, czy coś będzie w stanie pobić to, e, to połączenie.
Ja spróbowałem kurki. Mam takie wrażenie, że w tym sezonie bardzo mało kurek zjadłem, więc teraz nadrabiam i mam taki lekki niedosyt. E, I jak już będziemy e, off the record, to ja zamawiam to. E, Spróbując, próbując to z naszym winem, te kurki są pięknie przesmażone na masełku i mają taki, taki, taki piękny, do tego dodany jeszcze fajny, fajny słony rys, więc według mnie jest idealnie. Grzyby w ogóle są trudne do łączenia z jedzeniem i potrzebują od białego wina takiej właśnie krągłości, lubią się z beczką, z malolaktyką i one są takimi dziwny, nie to, ni to warzywo, na pewno nie owoc, dziwna faktura, ziemistość i ta taka mm, ziemista natura wina pomarańczowego się fajnie w to wpisuje. One teksturalnie się generalnie spotkały. Jeżeli chodzi o tą, ten element masła, to on trochę zdjął taninę, nadał takiej, takiego całego poślizgu tej sytuacji, więc to był taki pewien łącznik, bym powiedział, między winem a, a, a kurkami, a sam smak tej pomarańczy z, z kurkami dla mnie bomba.
Mhm.
No, ja bym podkreślił to znaczenie tej słoności, która jest w grzybach. Ona, ona zdecydowanie była takim elementem, która chwyciła, chwyciła to wino. To, że one są podobnie, podobnie intensywne, podob-, mają podobną intensywność i znowu mamy tutaj tą ta maślaność, która przychodzi z jednej i z drugiej strony, świetnie się łączy i znowu mamy zupełnie inną kompozycję, ale cały czas jakby świetnie, świetnie skrojoną, skrojoną całość, dużo przyjemności.
Tak, w poprzednim, w poprzednim pairingu mieliśmy e, wino z solidnym kwasem i taniną, które fajnie się komponowało e, z tłustym serem. I to było działanie na zasadzie tłuszcz, e, kwas, tanina. A tutaj mamy grę zupełnie innych komponentów z kurkami, bo mamy umami, umami. Zarówno e, to wino mm, pomarańczowe ma taki swój lekki, lekki sznyt e, mm, właśnie tego piątego smaku, mm, a kurki, no to to jest zupełna emanacja jakby e, e, smaku umami, więc, więc znowu jest, jest inne podejście do przyjemności.
Mhm. No dobrze, i teraz chyba dwa najcięższe, e, najcięższe dla tego wina, e, dwie najcięższe próby. Z jednej strony mamy e, podwędzaną kaczą pierś, to jest mocny zawodnik. E, Z drugiej strony mamy deser e, na bazie, na bazie bananów. No i co myślisz?
No ja myślę, że ja myślę, że mm, trochę to wino, jak się zamyka oczy, ono tak się je pije jak wino czerwone, e, szczególnie jak ono się robi coraz cieplejsze, e, ale e, no ta pierś z kaczki jest tak mocno uwędzona, że ona dominuje.
Broni się? No, jest tak intensywna, tak.
Ona, ona dominuje, ona dominuje, wino e, się łagodnieje poprzez ten e, tłuszcz kaczy. Ono e, gdzieś stara się dodać trochę owocu, no bo wiadomo, że kaczka lubi się z owocami, tak, zwykle jest podawana z jakimś takim czerwonym czy, czy, czy innym owocem.
Mhm.
No i trochę tutaj nam się to zaczyna chwytać, ale finalnie to kaczka no, przykrywa wino i tak jakby kompozycja zaczyna nam się rozjeżdżać w pewnym momencie, wino zostaje w tyle.
Tak, ja nawet nie, nie zdawałem sobie sprawy, że, że ta kacza pierś może tak zdominować w sumie bardzo aromatyczne, tak, wyraziste wino. Wydawałoby się e, z wyraźną też taniną, ale ta tanina jest jednak za mała, jak na tą, e, na tą pierś kaczą powinno być jej tutaj e, zdecydowanie, e, zdecydowanie więcej.
Mhm.
No, ale nasz zawodnik staje przed ostatnią próbą.
Tak, i ten, ten pairing jest dla, dla tych, którzy lubią ból.
Myślę, że
Bo e, <clears throat> w, w połączeniu z, ze słodkim jedzeniem, z tym deserem, e, wino staje się ultra znowu kwaśne i podbija to jeszcze bardziej taninę, więc e, to nie jest tak, że śmietana pięknie zdjęła nam taninę i kwas. To nie jest tak, że tutaj owoc jakiś zaczął fajnie emanować i dosmaczać. Na pewno to nie zbalansowało słodyczy deseru. To jest najmniej trafiony pairing. To nie jest pairing, to jest pomyłka. I pamiętajcie, że jeżeli jedzenie jest słodkie, to wino musi być słodsze albo tak samo słodkie jak jedzenie. Więc to z natury rzeczy nie mogło się udać, ale czasami przy tych pomarańczach, jak one się rozwijają jakoś fajnie aromatycznie na, na, na dojrzałym owocu, to gdzieś się można jeszcze chwytać, jak mamy taką, taki, taki delikatniejszy deserek, jakiś powiedziałbym taki owocowy. Ale tutaj wszystko jest w pełni słodkie, bananowe, ciasteczkowe, karmelowe. I potrzebujemy, tak, potrzebowalibyśmy tutaj masę cukru w tym winie, żeby to się zgodziło.
Tak, ten karmel w ogóle ro-, ro-, rozjeżdża na to nasze wino.
E, mm, więc są też takie wina, ale na pewno nie to.
E, no tak, to potwierdza tylko to, że wina pomarańczowe są uniwersalne, <laughs> ale nie uniwersalne do wszystkiego. E, ta uniwersalność ma też swoje granice i wydaje się, że zarysowaliśmy je tutaj. E, zdecydowanie słodycz jest tą granicą dla wina pomarańczowego. Z drugiej strony intensywność wina pomarańczowego trochę wyklucza nam te wszystkie produkty, które są delikatne, raczej bazują na strukturze, tak, i na teksturze, więc wszystko to, co było w środku, tak naprawdę bardzo dobrze, dobrze z tymi winami pomarańczowymi się zachowuje.
Ale najważniejsze to mieć z tego frajdę, zabawę, próbować z różnymi produktami. To wszystko, co macie w lodówce, jest waszym warsztatem.
Jak nie spróbujecie, to się nie przekonacie. Namawiam Was do tego, namawiam Was też do tego, żebyście oglądali inne nasze próby łączenia win z jedzeniem, a przede wszystkim, żebyście weszli na stronę w w w kropka winoklub kropka p l i być może wybrali naszą subskrypcję miesięczną zestawów win. Będziecie mogli z nami degustować, próbować, trafiać i nie trafiać. A raczej wolałbym, żebyście trafiali.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.